Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Jedyy, Arkadiusz, jak kto woli, jak kto woli po prostu. A dzisiaj ze mną jest Natalka. <laughs> Czemu się śmiejesz?
Bo ty się śmiejesz.
W dzisiejszym odcinku ze mną jest Natalka.
No, cześć.
Siema. W dzisiejszym odcinku z Natalką będziemy się zabawiać gangiem potworów, słuchajcie, i kto przegra w dzisiejszym odcinku, będzie wykonywał bardzo fajną karę na końcu. Nie chcę wam jeszcze zdradzać, jaka to będzie kara, dowiecie się na samym końcu. Teraz chcę wam powiedzieć, żebyście dali właśnie łapkę w górę i napisali w komentarzu, że chcecie więcej odcinków z Natalką, ponieważ ona nie chce nagrywać filmiku ze mną w ogóle.
Bo się wstydzę.
Dobra, ona tylko się tak, słuchajcie, tłumaczy, naprawdę, dlatego tutaj rozpierdzielcie licznik łapek, nie wiem, 3000 będzie dobrze?
No, tak.
Zostaw to. 3000 będzie dobrze?
No, tak.
Tak? To 3000 łapek spróbujcie tutaj wbić i będzie zarąbiście. A jeszcze tymczasem zapraszam was na mojego Instagram. My wbijamy 10 tysięcy obserwujących, a jej wbijamy, słuchajcie, 3000 obserwujących, więc wpadnijcie. Jak wam powiedziałem, w dzisiejszym odcinku będziemy się zabawiać gangiem potworów. Już tłumaczę wam, o co chodzi. Tutaj mam trzy takie puszki jeszcze z tymi potworkami, a tu już jeden jest rozpakowany poza odcinkiem. Tutaj jest jeden potworek. Czekajcie, bo nie mogę tego otworzyć. O, dobra. Już wam tłumaczę, na jakich zasadach dzisiejszy filmik będzie się, słuchajcie, odbywał. Patrzcie, tu jest potwór i tutaj mamy kartę do gry i spójrzcie. Już coś tam gada. Muszę to rozpakować i już wam tłumaczę. I jest nasz kolega i on, słuchajcie, nazywa się... Jak on się nazywa?
Pachnący mat.
To jest cuchnący mat. Jak nim sobie potrząśniecie... Słyszycie, jak wydaje fajne dźwięki? O, teraz beknął. Cuchnący mat właśnie wydaje takie no dźwięki, które są bardzo fajnie tutaj punktowane. Na przykład <laughs> jego pierd jest punktowany na 80 punktów. Jego tak jakby beknięcie jest punktowane na 65 punktów, a jak krzyczy, to jest to punktowane za 75 punktów. Tak jest. Tutaj mamy kolejnego kolegę, którego sobie... O, łatwo. Tutaj jest kolejny kolega. Oczywiście też pod spodem jest tutaj, słuchajcie, karta do gry i jego moce. Tutaj nasz kolega nazywa się Pierdzący Bob. Już go sobie wyciągam. To jeszcze trzeba fajnie wyciągnąć, żeby go aktywować i podnieść do góry. Pierdzący Bob! Zwróćcie uwagę na to, że im szybciej im potrząsnę, tym po prostu szybciej będzie wydawał przeróżne dźwięki. I bierzemy naszego kolejnego zawodnika. Tu jest nasz kolejny zawodnik, oczywiście pod spodem karta do gry. Obleśny Sam, Obleśny Sam i oczywiście Obleśny Sam, słuchajcie, też ma tutaj oczywiście swoje moce. Pierdzenie 95, beknięcie 50 i głos 85. Mam nadzieję, że to widać wszystko. Teraz oczywiście bardzo dobrze jest to zapakowane i ciężko jest to wyciągnąć. Udało mi się go wypchać, aż musiałem wstać, jak widzicie. <laughs> Więc to jest Obleśny Sam, teraz go aktywujemy, wyciągniemy kartkę i on już jest włączony, więc słuchajcie, potrząśniemy nim i zobaczymy, jakie dźwięki wydaje. Fajne.
Pierdzenie, bekanie. <laughs> No jest to dość naprawdę śmieszna, fajna zabawka, słuchajcie. A teraz nasz zawodnik, który jest w pudełku i został otwarty poza odcinkiem. Słuchajcie, jest to wzdęty Ed. Jest to wzdęty Ed, słuchajcie, włączymy wzdętego Eda. Pierdzi. Każdy potwór pierdzi, beka i krzyczy, tylko u każdego potwora jest to inaczej punktowane, tak jakby. Mam kartę i czytam z niej, że słuchajcie, pierdnięcie Boba jest za 75, beknięcie za 80 i słuchajcie, krzyknięcie za 95, więc teraz zmierzymy się z Natalką, słuchajcie, i zobaczymy, kto zwycięży naszą walkę z pierdzącymi potworkami. Więc jak odpakowywałem, to pod każdym potworkiem znajdowała się karta, tak? I tam są dyscypliny. My musimy, słuchajcie, wybrać jedną z dyscyplin, która nas interesuje. Czyli jest to albo beknięcie, albo pierdnięcie, albo mówienie, tak? Albo mówienie.
No, taki on się zadrze.
To jest tak, że to jest inaczej punktowane i jeden potworek będzie wygrywał z innym potworkiem i tak to się będzie kręciło. Więc Natalio, wybierasz obleśnego Sama i cuchnącego Mata, czy interesują cię też inne potwory? Które wybierasz? <laughs> Oczywiście przypominam, że kara, słuchajcie, na sam koniec, kto zwycięży, to walkę na potwory.
Ja chcę tak.
Zapraszam. No.
Tych dwóch, a ty tych dwóch.
Dobra, to ja biorę, więc ja mam, słuchajcie, wzdętego Eda i obleśnego Sama, którą sobie wybiorę tutaj. Wybiorę sobie pierdnięcie, <laughs> w tej rundzie oczywiście, bo to jest pierwsza runda, tych rund będzie 5.
No.
I obleśny Sam wybieram sobie, słuchaj, tak jakby... Wybieram sobie pierdnięcie, więc ja wybieram pierdnięcie i wybieram pierdnięcie, czyli jak mi wypadnie pierdnięcie,
Ja też dwa razy pierdnąć. To...
to zobaczymy, czy ja mam więcej punktów, czy ona na pierdnięciu.
No.
I ten, kto będzie miał więcej punktów, wygrywa. Jezu, mam nadzieję, że wam to dobrze wytłumaczyłem, że coś z tego zrozumiecie. Dobra, więc ja biorę pierdol, tak?
Chciałeś pierdnąć, nie?
No to pierdol, tak?
No.
No i teraz biorę sobie kartę. To ja już wiem, ile mam. Teraz ty tam zobacz, czy tobie będzie pierdnięcie. Jest pierdnięcie, <laughs> gitara się ma. No dobra, wygrałeś tą bitwę? Pokaż to, ile masz? Ja mam za 75.
9.
Kurde, wygrała ze mną! Słuchajcie, dobra, teraz ja biorę, muszę znów pierdnąć. Czemu ty tak... O, pierdnął! <laughs> Dobra, pierdnął. Dobra, było pierdnięcie, gościu. Więc ja biorę.
No pierdzięcie.
No dobra, teraz ty. Mi się wydaje, że teraz przy...
Pierdnął.
To jest pierdnięcie?
No. O, ten na końcu się zżygał. No ale pierdział!
<laughs> Dobra, pokaż ile masz, pokaż. Dobra, teraz ja wygram, czyli jest teraz pasująca dogrywka. Czekaj, okej, teraz dogrywka, więc ja biorę sobie beknie... Beknął! Dobra. Beknij, please. O, dobra, beknął, beknął, więc ja biorę. I dobra, no ja już mam swoją kartę ustawioną. Dawaj.
O, dobra.
O, było, dobrze!
Beknął.
<laughs> Za 80.
Czyli ja mam 70.
Dobrze, 1-0 dla mnie. Chodź, gramy do 3. Zmieniamy zasady, gramy do 3, czyli jest 1-0 dla mnie.
Ale czekaj, przed tym mieć punkt.
Musisz dwa wygrać, żeby jeden punkt był. Tak. Czekaj, chodź, zmienij się potworami teraz. Ja chcę tego. Masz. Ja teraz biorę, słuchaj, pierdnięcie. Uwaga. A ty?
No też.
A, od razu pierdnął, w sekundę. Kurde, co się przewracasz? Dobra, ja już wiem.
No pierdnął.
Pierdnął? Bierz, co masz? Gościu, co ma?
80.
Ja mam 95.
No bo ty miałeś to co ja.
Dobra. Teraz biorę, słuchajcie, tutaj, co tu wybiorę sobie? No niech będzie beknięcie. Ja biorę beknięcie.
Że się zadrze.
No, to pozdro się zaczął. Dobra. Beknięcie? O, od razu!
Nie zadrze się.
Ha, przegrywasz.
No się nie zadrze.
Ha, ha, wygrałem! Wygrałem!
No ale nie trzeba, to się zadrze. To się zżyga.
Wygrałem, gościu, dobra, 2-0 dla go! Ej! Ile masz?
Frajer. 95.
Ej, to jest bez sensu! Ja miałem 85. Teraz jest dogrywka drugiej rundy, bo ona raz wygrała, raz ja, więc jazda, ja wystawiam, słuchajcie, obleśnego sama na nią i ja chcę po prostu tylko pierdnięcie.
Też.
I zrobiliśmy coś takiego, że do 3 ruchów, czy do 5 ruchów, jak nie zrobi tej po prostu tego odgłosu, co chcemy, to od razu jest punkt dla przeciwnika. Więc ja mam 5, co ja wybrałem?
Pierdnięcie.
Ja wybrałem pierdnięcie, więc jak do 5 ruchów nie pierdnie, to punkt dla niej wygrywa. Kurde, pierdnął w ostatnim pierdnął, dobra, w ostatnim pierdnął. Ty co masz?
Pierdnięcie.
Dobra, ona też ma.
No cały czas pierdział.
To było pierdnięcie?
No i na końcu było 80.
Dobra, i co, ile masz punktów? 95, wygrałem, dzięki, dzięki gościu.
No bo to
Jeszcze nie mieliśmy tych potworków, więc tymi się wymienimy. Obleśny sam i ja mam cuchnący mat. Ostatnia runda, kto będzie wykonywał karę? Zaraz wam powiem, co ja zrobiłem na karę. Obleśny sam, dobra kurna. <laughs> Podoba mi się to, serio, to jest fajne. Ja wybieram... Niech będzie pierdnięcie, dobra, 5 razy muszę ruszyć, czy pierdnie, uwaga. Pierdnął, nie? Ty bardziej pierdnął, dobra, więc...
to ja pierdnięcie.
No dawaj. Dobra. Nie, nie pierdnął, <laughs> ha, czyli wygrałem. Dobra, to ja tutaj wybiorę sobie, czekaj.
No teraz będzie pierdział pewnie na 100%.
Czekaj, ja sobie teraz wezmę...
Ja pierniczę.
Ja teraz wezmę pierdnięcie też. Dobra, dawaj.
No ale tu mi... Chciałam beknięcie, pierdział?
Dobra, dawaj, dawaj, dobra, dawaj. No to ja pierwszy, czekaj.
No mówiłam, że chciałam beknięcie, to będzie pierdział.
To... No... Czyli przegrałaś. Tak czy siak przegrała, bo już dwa razy ruszyła.
Tak.
Słuchajcie, więc za karę Natalka będzie miała związane oczy. Jedna rzecz będzie musiała odgadnąć po zapachu, a druga rzecz w dotyku tylko.
O nie. No pamiętasz mi jakieś skarpety cuchnące.
Dobra, dobra, dobra. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie łapkę w górę.
Nie się czuję.
Dobra, najpierw ci dam na zapach, dobra?
No.
Jesteś gotowa?
<laughs> Najpierw musisz to rozpoznać po zapachu, ja ci to przyłożę do twarzy, dobra?
Ej, ale nie dotknij mnie tym, bo cię zatłukę.
Dobra! 3, 2, 1.
No nie, wiedziałam, że mnie to...
No...
Czekaj, to jest jakiś ser?
Co ty głupia jesteś?
Czekaj, ej, no ja to znam!
No jak można tego nie wiedzieć?
Ja to znam.
No co ty nie powiesz? Kto tego nie zna?
Jezu, ja to znam!
No ale jak można tego nie wiedzieć? To ludzi!
Ale ja to znam.
Dobra, już młoda, co to jest?
Kiełbassa?
Dobrze, brawo! Teraz jest dotyk, co nie? Nie wiem, co ci dać, żebyś dotknęła, kurde.
Boże, mama.
Teraz musisz to odgadnąć na dotyk. Mi się wydaje, że będziesz miała też z tym problem, jest to coś takiego. No proszę bardzo, spróbuj odgadnąć, co to jest.
Kiełbasa. No cię coś.
<laughs> Wiedziałem, że będziesz mieć problem z tym. Powiem ci, że to się otwiera. Jak dobrze wymacasz, to znajdziesz guzik.
No właśnie.
I może wtedy ten...
Tu coś dynda.
No ale to jest taka zawieszka.
To mi kalkulator przypomina.
No ale co to może być?
Kalkulator, nie. Tu się klika.
Czyli...
Tu jest, no kalkulator!
Jesteś pewna?
Nie podpuszczaj mnie, bo ty specjalnie...
No to się pytam, czy jesteś pewna, czy to jest kalkulator?
Jestem pewna. Tak.
Na ile procent?
100.
Dobra, to jest kalkulator. Tu są nasze wariackie potwory. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Natalka jest chyba zadowolona, kiełbasa jej smakowała.
Jeśli mnie tak...
<laughs> Co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się to podobało oczywiście. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i zapraszamy na nasze Instagramy. Siema, cześć. <laughs> Elo.
Elo.
Elo.